Jechali mali i duzi, młodsi i starsi. Za nami szósty Oleski Rodzinny Rajd Rowerowy, który z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem.
Celem naszym jest, żeby to był rajd rodzinny, a nie dla osób, które jeżdżą, choć wszystkich zapraszamy bardzo serdecznie, a ja najbardziej zapraszam te osoby, które pierwszy raz chcą spróbować jazdy na rowerze, no i spróbować czegoś, co poprawi ich samopoczucie, stan zdrowia.
Cieszę się, że tyle osób wzięło znów udział w naszym już szóstym rajdzie rodzinnym organizowanym przez Oleską Jedynkę. Ale najbardziej mnie cieszy to, że dużo jedzie z nami dzieci, a więc takich naprawdę maluszków, które na tych rowerkach swoich małych dają radę pokonać taką trasę i dotrzymują kroku naprawdę starszym.
Składająca się z kilku etapów trasa wiodła z Olesna przez Wachów, Kolnie, Łomnicę, Sowczyce, Borki Małe i Flaki. Meta tegorocznego rajdu na uczestników czekała z kolei w Wojciechowie.
Trasa jest troszeczkę zbliżona do tej z poprzedniego roku, jednak jest troszeczkę krótsza o 10 km, czyli 29 km. Dużo jest jazdy asfaltem, troszeczkę po lesie, troszeczkę takimi ścieżkami, drogami szutrowymi.
Fani jednośladów byli zgodni co do tego, że taka forma rekreacji jest jak najbardziej warta polecenia.
Polecam, zapraszam. Świetni ludzie, w ogóle świetna zabawa.
Fajny klimat, dużo ludzi. Jest po prostu bardzo fajnie, naprawdę.
Uważam, że jest to świetny pomysł na spędzanie wspólnego czasu z rodziną w formie aktywnej. Organizacja świetna, także polecamy na przyszłość. Bierzcie Państwo udział, bo warto.
Organizatorem tego sportowego wydarzenia była Publiczna Szkoła Podstawowa nr 1 w Oleśnie, a nad bezpieczeństwem uczestników czuwały służby mundurowe.
Trasa rajdu przebiega po drogach publicznych przy częściowo ograniczonym ruchu, dlatego dbając o bezpieczeństwo wszystkich uczestników zabezpieczamy drogi w newralgicznych miejscach, czyli przejścia, główne skrzyżowania i tak dalej, żebyśmy wszyscy bezpiecznie dojechali do Wojciechowa.
Kolejna edycja rajdu była bardzo udana. Dopisała nie tylko pogoda, ale też frekwencja. Kolejne takie wydarzenie już w przyszłym roku.